Dobra, masz super ujęcia, wybuchy, masz charyzmatycznego aktora i świetne animacje, ale co z tego, jeśli nie masz scenariusza? Zasada jest prosta, czas spędzony na pisaniu scenariusza to później wiele godzin oszczędzonych w produkcji. Powstaje zatem pytanie, jak napisać dobry scenariusz, no i przede wszystkim liczy się pomysł. Taką złotą zasadą, jeżeli chodzi o tworzenie kontentu w internecie, jest to, że nie powinno być to po prostu reklama. Staraj się przynosić jakąś wartość informacyjną albo rozrywkową, natomiast nie opowiadaj tylko i wyłącznie o tym, że jesteś najlepszy. Zrób solidny rachunek sumienia i zastanów się, jakie wartości możesz przekazać swoim odbiorcom, w jakiej formie chcesz przekazywać te informacje i jak te nowe materiały mogą być spójne z resztą Twoich działań w Twojej firmie. Okej, trochę za bardzo zapędziłem się w stronę filozofii, a miałem mówić, skąd możecie czerpać pomysły na swoje wideo. No i taką pierwszą podstawową radą jest oczywiście konkurencja. I nie mówię tutaj o konkurencji lokalnej, mówię tutaj o rynku międzynarodowym. Warto wejść na profile firm z Twojej branży w mediach społecznościowych i obserwować, jakiego typu materiały oni tworzą. Wbrew pozorom wielu internautów nadal szuka wyłącznie w języku polskim, także przeniesienie takich treści, oczywiście nie jeden do jeden, może przynieść naprawdę fajną wartość. Jeżeli jesteś obecny na Instagramie albo chcesz być obecny na Instagramie i zastanawiasz się, co tworzyć, poszukaj po prostu odpowiedzi w hashtagach, czyli znajdź hasztagi, którymi Ty jesteś zainteresowany i popatrz na materiały, które tworzą inni ludzie i zobacz, czego tam brakuje i jaką lukę możesz wypełnić. Świetnym narzędziem do wymyślania nowych tematów jest Answer the Public, które pozwala Ci na wpisanie danej frazy i wybraniu regionu, w którym chcesz tą frazę wyszukiwać, po czym strona podpowiada Ci, jakie wyszukiwania w Google są najbardziej popularne. Na podstawie tych wyników możesz określić, czego szukają najbardziej Twoi docelowi odbiorcy i na jakie frazy najłatwiej do nich dotrzeć. Pamiętaj, że trochę spontaniczności tutaj w ogóle nie zaszkodzi i powinieneś dostosowywać się do swojego życia, czyli na przykład jeżeli jesteś na jakimś wydarzeniu, jeżeli jesteś w stanie połączyć tematykę Twojego wideo z tym wydarzeniem, świetnie będzie coś nagrać. Jeżeli jesteś w nowej lokalizacji, w której myślisz, że możesz stworzyć fajny materiał, po prostu go tam nagraj. Szczególnie jeżeli wiesz, że na przykład chcesz dotrzeć do konkretnego odbiorcy. Dla przykładu, chcesz skierować swoje wideo do ludzi z Krakowa. Jesteś aktualnie w Krakowie, więc możesz to nagrać w jakimś punkcie istotnym dla Krakowa, czyli na przykład na rynku. Jest prawdopodobieństwo, że taka sceneria zwiększy po prostu zaangażowanie widzów z Krakowa. Więc pamiętaj, żeby nawet na etapie scenariusza planować także lokalizację. A propos lokalizacji, nie wiem czy wiecie, ale w tym momencie możecie oglądać także 90 sekund o marketingu na YouTubie. Jako że ten odcinek się kończy, ja zapraszam Cię do polajkowania tego materiału, skomentowania i udostępnienia go, jeżeli Ci się spodobał. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymaj się.